Cześć, witajcie. Dzisiaj będę siał poplon po pszenicy. Mamy jeszcze 6 hektarów niewykoszone, ale 9 już jest stalerzowane, gotowe do siewu. Mamy mieszankę Top Gleba, zaraz o niej coś opowiem. Tak tutaj się prezentuje. Mamy słonecznik, wykę, seradelę, olejarka abisyńska. Zaraz Wam opowiem dokładny skład. Tak to się tutaj prezentuje. Dobra. Zamykamy i jedziemy. Próba zrobiona. Ustawiłem 13 kg gdzieś na hektar. Tyle się tego sieje, około 280 zł wychodzi. Nigdy nie siałem, sprawdzimy, jak to wyjdzie. Zobaczcie, mieszanka międzyplonowa od Top Nasiona, Top Gleba i mamy skład. O, ale tu jest po łacinie. <laughs> Dam radę odczytać dokładnie? Nie. <laughs> Wszystkiego nie. Zaraz dokładnie sprawdzę, żeby się nie pomylić. Także widzimy się na polu. Tam już coś więcej opowiem. No i siejemy już tutaj, była pszenica. Stalerzowałem to kilka dni temu, czekałem na poplon. No i teraz sieję. Jest trochę tej wilgoci w ziemi, chociaż się kurzy. Ale jest, myślę, że ładnie jeszcze po wschodzie. Teraz już właśnie nie nadają deszczu. Może pozwoli to dokończyć tutaj żniwa na okolicy. U nas też jeszcze reszta niewykoszona, tam też będzie jeszcze poplon. No a tutaj co mam teraz gotowe, to już sobie zasiejemy. I tak, co do składu. Mamy tutaj najwięcej owsa szorstkiego, bo aż 35%, dalej 20% wyki jarej, 15% faceli błękitnej, 10% olejarki abisyńskiej oraz słonecznika, no i 5% len oleisty. Będzie to przedplon pod kukurydzę. Tutaj właśnie były te chwasty, gdzie ten dołek, gdzie pszenica wymokła i jeszcze jest trochę nierówno. Po talerzówce trochę się pchało. Chciałem tak tutaj gorzowską zasiać, ale już mówię, po jęczmieniu i tak zasiane. Więc może starczy tego. Zasiejemy tutaj pewnie kukurydzę i później prawdopodobnie jęczmień i wtedy pewnie gorzowska wleci. Chociaż tutaj połowa działki to jest piasku, więc trochę tak strach będzie siać właśnie latem gorzowską. Na jesień myślę, żeby się udała.
Także mówię, na razie zasieję tutaj poplon. Poplon da nam bardzo dużo masy organicznej do gleby oraz składniki odżywcze. Też tą ziemię trochę, jakby to można powiedzieć, uczyni bardziej zdrową. Ta facelia między innymi ma działanie fitosanitarne. No i ja sieję te poplony co roku, wam powiem, ma ziemia leżeć pusta i schnąć, a tak będzie okryta. Zabezpieczymy ją przed erozją. Zobaczę, czy na jesieni go stalerzuję, a może się zostawi na zimę. To ta wilgoć tak nie będzie odchodzić. No i tym bardziej, że nie mamy obornika, mamy dużo tylko gnojowicy, to z tą próchnicą u nas w ziemi, tym bardziej, że słomę zabieramy z pola, no to trzeba tutaj takich sposobów się uciekać. No i wiecie, teraz te ekoschematy, ta mieszanka się kwalifikuje. Popularne teraz to się stanie, właśnie dużo zauważyłem. W tym roku ludzie strasznie rzucili się na te mieszanki gorzowskie, bo sam też dużo siałem usługowo. Ona też się kwalifikuje i po prostu wykoszą ją. Także tak będzie przyjemne z pożytecznym, można powiedzieć. No ale jeszcze co do poplonu tutaj. No to jak widzicie, sieję tym siewnikiem. Ustawiłem sobie niskie obroty, bronę trochę podniosłem. No i przede wszystkim dokładny wysiew będzie, no bo jednak trochę szkoda by było za dużo tego wysiać. No tak trzeba... Tak będzie dokładniej na pewno, nie? To już któryś rok tak sieję poplon, no i przede wszystkim chodzi tutaj o normę wysiewu. Tak myślałem, że może na talerzówkę by kupił taki siewnik do poplonów. Ale nie wiem, jak to jest z normą wysiewu, chyba nie idzie tak ustawić dokładnie. No a tutaj trochę, no może mniej ekonomicznie, ale też zasiejemy. No i wschody będą równiejsze, tak myślę, bo będą na równej głębokości nasiona wrzucone. Także dzisiaj jeszcze może nagram skoszenia tej pszenicy, jeśli będziemy w ogóle kosić. Jak nie, jutro sobota, nie możemy, ale nadają pogodę, to nie ma co teraz tak się śpieszyć. Dobrze, niech to właśnie wyschnie, się zmiesza z tym mokrzejszym, co było te 15% wykoszone. Także właśnie lepiej teraz będzie wyciąć takie suchsze. Więc zobaczę, może połączymy te vlogi z takich prac tutaj.
No i warto siać te poplony, wam powiem. W tamtym roku po tym poplonie dużo jest próchnicy w ziemi. Kukurydza pięknie rośnie. Wiadomo, nie mamy. Ziemia jest bardziej zdolna do zatrzymywania wody, jeśli ma próchnicę. Także myślę, że nie ma co patrzeć na cenę poplonów, bo to się zwraca jednak. A tak jak mówię, my tutaj zabieramy z pola i słomę i nie mamy obornika, więc sieję poplony co roku. Nie chcę, żeby ta ziemia tutaj odłogiem leżała i żeby samosiewy same rosły. Także to na tyle, taki krótki vlog. Mówię, może to połączę z koszeniem. W sumie aż 15 hektarów tego poplonu, no bo po pszenicy. Także trzymajcie się, na razie, cześć. Zaraz będzie już godzina 19, ponad 2 hektary pewnie wycięte. W sumie będzie tu 4,5 hektara, no i tam przez drogę 1,5. I może dziś będzie już po żniwach u nas. Ma 14,4 od miedzy, by miała 15. Ale decyzja taka, że kosimy. No już teraz nadają pogody. Może lepiej by było wykosić teraz suchsze i przemieszać z tamtym. Tamte miało 15. No niby nie grzeje się. Te jest lepsze. To i tak idzie chyba dla krów wszystko, więc wiecie, one takie przyleży. A będzie już z głowy, bo ta pogoda też niepewna. Wiadomo, może będzie padał deszcz, tego nigdy nie wiemy. Zobaczcie, jak się kurzy. Byście powiedzieli, że ma 14 i 15? Od 14 do 15? Ma po tym deszczu trochę jeszcze wody w sobie. Tak plewa odlatuje, że nic nie widać. No ale jednak nie doschło. Wygląda gdzieś na 12-13.
Już suchsze dzisiaj nie będzie. Jutro może by było 13 po południu. No ale już usługodawca przyjechał. No zobaczcie, jak się kurzy. Przeleżeć takie przeleży. Jeśli będzie za dużo dla krów, to sprzedamy. Może tam do 14,5 się zakwalifikuje. A jeżeli dla krów, to nie ma takiego znaczenia. Nie będzie się grzało. Tamte do 15 na razie leży. Nic się z tym nie dzieje. A co do pszenicy, no zobaczcie, tutaj jednak lepsza klasa ziemi niż we wcześniejszym vlogu. Bo tutaj w większości jest czwórka. W tym miejscu akurat tak, ale tam jest z hektar piątki, nawet tak pod szóstkę. No i tam prawie nic nie ma, to dużo zaniży. Ale już widać, że tutaj lepiej sypnie. Średnia może wyjdzie z tej działki 7. Na pewno jest lepiej niż tamto. Tutaj tym polem nadgonimy trochę ilości. Pszenica SY Dubaj z Syngenty. No na lepsze ziemię. To jest petarda, jest i słomy. Stójka na całości to najważniejsze, bo po tym deszczu gdzieś wlezę, no to by mogło rosnąć nawet. I stanowisko jest po rzepaku, także to ma też ogromne znaczenie. Tutaj sypie ładnie, naprawdę. Żeby nie taka mozaika i tam ten słabszy fragment, gdzie prawie nic nie ma, to średnia by wyszła dużo jeszcze lepsza. Wiadomo, nieważony, ale było hektar 70 gdzieś wykoszone i dwa zbiorniki, jeden pełny, drugi nie. No to ta siódemka z przodu raczej tu powinna być. Zobaczcie, nic nie widać. Tak się kurzy. No najważniejsze to w tym, że jak wszystko przebiegnie pomyślnie do końca, no to już będziemy mieli z głowy to pszenicę, bo już prawie 2 tygodnie minęły od tamtego momentu, co wcześniej kosiliśmy. Co deszcz przeszkodził. Ona wtedy tu nie była lepsza. Nawet jakby ten deszcz nie popadał. To teraz trochę pogody nadają, by było susze, ale mówię, będzie już z głowy. SY Dubaj. Kolejny rok się sprawdza.
Odmiana z Syngenty. Ale się przekonałem, że na słabszej ziemi tak nie daje radę. Ale tutaj to jest petarda na lepszej. No wiadomo, trzeba wszystko o odmianach czytać. Ona jest właśnie niepreferowana na słabsze. Także to takie informacje możemy znaleźć. No i nie siać po prostu. Ale na takich mozaikach też, jak widać, tutaj się spisuje, ładnie sypie. Trochę zczerniała ta pszenica po tym deszczu. Ale jeszcze jak bez zabiegu te trzy, to jeszcze nie jest źle. Trochę znać tej fuzariozy, ale no ziarko jest grube. Wagę też powinno mieć chyba. Ważone nie będzie niestety, dokładnego plonu nie będę wiedział, no bo pójdzie przez krowy, tak jak mówiłem. No na ząb wilgotność też mówi, że jest suche. A jednak nie. Może w locie coś sypniemy. Trochę coś zaoszczędzimy może tego czasu. Zaraz się okaże. Zobaczcie, tu przepalęczysko. No a tu dalej już się zaczyna lepsza ziemia. Widać po kolorze słomy. I co, sypiemy? Sypiemy. Dobra, szybko, bo zaraz koniec pola. Naprzód teraz damy. No pewnie 3 hektary za niedługo będą. Taki pełny figiel nie będzie chyba. Chociaż może i będzie. Tamte najgorsze już wycięte, teraz będzie coraz lepsza pszenica.
Ile jedziemy? O, 4,8. No pszenicy można pogonić. Nawet trzeba w zasadzie. I pamiętam, że kiedyś nawet kosiliśmy ją do 11. Nieraz i całe noce. Wiem, że koszą, jak nie ma rosy. Ona się bardzo ładnie muci. I dobra. No czubka jeszcze nie ma, ale jest pełny. No ale nie ma jeszcze 3 hektarów. 2,5 pewnie. Dobra, tu się ustawię i pójdę pewnie do kombajnu.
Gdzie ty zaczynasz nagrywać na najgorszym?
Zaraz lepsze będzie.
Co ty niepoważny?
<laughs> Ja prawdę pokazuję, nie kłamię. Jak tak faluje na headerze,
Tu nie jest źle.
to widać, że sypie. O, jakie straty. <laughs> Nie, dobrze jest.
Gospodarz bogaty. Leci trochę.
Leci już w okienku jest.
Ja to dotniemy i dopiero przyjedziemy.
No ta w sumie zaraz już będzie wycięty. Jak tyle ma, to tam ta rosa tak nagle nie nagoni tam, że na 15.
Nie, pszenica to tam do 10 to
Tak.
bezproblemowo. Jeszcze dawaj z jedną działkę na dziś.
No, chciałbym, ale nie mam więcej.
Człowiek się dobrze rozpędzi już czego już.
Takie łapane te żniwa. Już nie wiem, który dzień u nas jesteś w sumie tak policzyć. Z szósty może?
To przez miesiąc czasu.
No.
A to ten rzepak 2 dni, no jęczmień to przez dzień.
No jęczmień raz poleci.
To pszenicę wieczorem zaczęliśmy, później na drugi dzień i nie dokończyliśmy i dzisiaj dokończamy. Chwila i będą dożynki zaraz.
A, bo my ją na Zalesiu jeszcze kosiliśmy.
No, wtedy. To godzinę i te 3 hektary położyłeś wtedy.
Tak to była i sucha, dobra była.
No. No, tutaj widać, gdzie jaka ziemia.
Gdzie nawozy doleciały.
<laughs> Wiatr zawiał i tu nie doleciało. O, no tutaj to jest konkret. I będą dożynki zaraz.
U ciebie, tak. Ja muszę walczyć dalej.
No niestety.
Ku chwale ojczyzny.